Witajcie. Jako e, lekarz weterynarii bardzo często spotykam się e, z pytaniami ze strony właścicieli odnośnie e, stanów zapalnych w jamie ustnej e, naszych czworonogów, e, a bardziej o to, w jaki sposób mogą rozpoznać, że coś dolega e, ich pupilom. Wiadomo, że zwierzak, pies czy kot nie powie nam, że coś go boli. E, jednak jeżeli chodzi o jamę ustną i jej schorzenia, to y, możemy się mocno zdziwić, gdyż y, zwierzaki bardzo ładnie niekiedy pokazują nam y, symptomy, że coś jest nie tak. W dzisiejszym odcinku spróbujemy z Bubulinkiem pokazać Wam parę y, symptomów, które mówią, że coś jest nie tak z jamą ustną Twojego psa czy kota. Pierwsza taka oznaka, że coś jest, że coś się dzieje, to zmniejszony apetyt. Dzieje się tak ze względu na to, że jeżeli mamy do czynienia z stanem zapalnym przyzębia, zwierzę po prostu wykazuje reakcję bólową i przestaje jeść szczególnie twardy pokarm. Kolejnym symptomem jest obfite ślinienie się, które występuje szczególnie u kotów. Ponadto mamy do czynienia z zaczerwienieniem dziąseł oraz z kamieniem nazębnym. Możemy tutaj zaprezentować. Widoczne jest u naszego bubulinka w okolicy zębów trzonowych bardzo wyraźny stan zapalny dziąseł oraz już nadający się do zdjęcia kamień nazębny. Kolejnym takim objawem, który może występować i u psów, i u kotów, jest ocieranie się o tutaj zewnętrzną częścią żuchwy o różne przedmioty. Kolejnymi objawami jest nieprzyjemny zapach z jamy ustnej. To w szczególności właściciele mogą zauważyć u kocich podopiecznych. U nich nawet jeżeli jest z jamą ustną wszystko w porządku, ten zapach jest specyficzny, ale jeżeli mamy do czynienia z takim stanem zapalnym jak u naszego przyjaciela, to jest on wyraźnie zauważalny. Z, dalsz, z, z takich pobocznych objawów możemy mieć jakieś obrzęki w jamie ustnej, drżenie szczęki, drżenie żuchwy, ogólnie złe samopoczucie, posmutnienie i apatię zwierzaka. Oczywiście może istnieć jeszcze wiele innych symptomów, które mówią nam o stanie zapalnym u naszych pupili. Musimy pamiętać o tym, że nie należy bagatelizować żadnego z nich i najlepiej udać się do swojego lekarza weterynarii, aby skonsultować ten problem, gdyż schorzenia jamy ustnej mogą być nawet czasami zagrożeniem dla zdrowia i życia zwierzaka. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam nieco z Bubulinkiem problem schorzeń jamy ustnej. Mam nadzieję, że będziecie nas oglądać w następnych odcinkach. Do zobaczenia wkrótce.